Szansa na przeżycie ofiar wypadków zależy w głównej mierze od natychmiastowej pomocy udzielonej przez osoby znajdujące się na miejscu zdarzenia. Nawet ciężko poszkodowani mogą zostać uratowani, jeżeli podejmiemy działania podtrzymujące ich życie. Prowadząc akcję pierwszej pomocy, musimy postępować według planu wykonywanych zadań. Jest to tak zwany łańcuch przeżycia charakteryzujący się czterema ogniwami. Po pierwsze, naszym obowiązkiem jest wezwanie wykwalifikowanej pomocy medycznej. Następnie wykonanie wczesnej resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Jeżeli jesteśmy w miejscu wyposażonym w defibrylator, kolejnym krokiem jest użycie go. Ostatnim, czwartym ogniwem łańcucha jest udzielenie pomocy przez wykwalifikowaną pomoc medyczną. Kiedy widzimy poszkodowanego na miejscu wypadku, musimy trzeźwo ocenić sytuację i w pierwszej kolejności zadbać o nasze bezpieczeństwo, upewniając się, czy wokół nie ma takich czynników jak otwarty ogień, rozbite szkło. Warto zaopatrzyć się w jednorazowe rękawiczki, gumowe bądź lateksowe oraz maseczkę do sztucznego oddychania. Takie rzeczy znajdują się na wyposażeniu każdej apteczki, na przykład takiej, którą wozimy w samochodzie. Jeżeli wokół poszkodowanego zebrał się tłum gapiów, musimy odsunąć ich od niego, żeby umożliwić mu dostęp do świeżego powietrza. Do poszkodowanego zawsze podchodzimy od strony nóg. Nim się nad nim pochylimy, warto nawiązać z nim komunikację głosową, krzycząc na przykład: Halo, czy pan mnie słyszy? Możemy nim potrząsnąć za barki. U osoby nieprzytomnej może dojść do zablokowania dróg oddechowych. Żeby je udrożnić, kładziemy dłoń na czole poszkodowanego, natomiast żuchwę odchylamy dwoma palcami drugiej dłoni. Po udrożnieniu dróg oddechowych pochylamy się nad poszkodowanym i dokładnie przez dziesięć sekund sprawdzamy, czy oddycha. Staramy się usłyszeć, poczuć i zobaczyć oddech. Usłyszeć można dźwięk wydychanego powietrza. Poczuć można oddech na swoim policzku. Zobaczyć można ruchy oddechowe klatki piersiowej i brzucha. Zawsze też możemy rozpiąć koszulę. Nie używamy piórka, szkiełka czy lusterka, bo mogą dać fałszywy obraz. Jeżeli nie jesteśmy pewni swoich obserwacji, przyjmujemy, że poszkodowany nie oddycha i przystępujemy do resuscytacji. Jeżeli poszkodowany jest nieprzytomny, ale oddycha i nie ma widocznych złamań, pozostawiamy go w pozycji bezpiecznej, wzywamy pomoc i obserwujemy funkcje życiowe. Jeżeli już znamy stan poszkodowanego i wiemy, czy oddycha, musimy jak najszybciej powiadomić wykwalifikowaną pomoc medyczną. W tym celu dzwonimy pod numer alarmowy sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dyspozytorowi podajemy następujące dane: rodzaj zdarzenia, dokładną lokalizację, wiek i płeć poszkodowanego oraz jego stan. Bardzo ważnym elementem zgłoszenia jest podanie numeru telefonu, z którego dzwonimy.